Godzilla vs. Kong to tak dobry film, że nawet ludzie mnie obchodzili, co z automatu czyni go najlepszym filmem Monsterverse. Nie traci czasu na pierdoły, nawet rzucając w widza obowiązkowym tłumaczeniem, czemu co się dzieje, by żaden odbiorca nie czuł się zagubiony, co nie denerwuje, bo Wingard doskonale wie, po co się na to poszło, jeśli mieszka się w Ameryce. Jeśli mieszka się w Ameryce, ale opłaca się HBO Max, po co się to włączyło? Jeśli mieszka się w Polsce, po co się to ściągnęło? Dla rozrywki. Więc choćby najpierdołowszy, najbardziej naiwny skrawek fabuły nie zatrzymuje akcji, tylko popycha ją do przodu. Robota jest do wykonania. Godzilla powstrzymać niszczącą miasta, odkryć pradawny świat, który coś tam, gdzieś tam, nie pamiętam już co, ale Kong tam skakał jak dziki i wyznaczał swoje miejsce w hierarchii. To jest król dżungli, jak szczupak jest król wody. 10 na 10. To przepotężny list miłosny do cudnego małpa, dający mu solidne pole do popisu, zarówno na tle rozbuchliwym, finał w Hongkongu to nawet nie jest finał, tylko mecz wrestlingowy, jak i emocjonalnym, tworząc z niego coś więcej niż jedynie narzędzie destrukcji. Nieważne jak sycącej. To wciąż żywe stworzenie, czujące, myślące, pilnujące porządku, by ci, co nie potrafią usiedzieć na miejscu i muszą mękać maluczkich, by nie dostali owsików w dupie, dostali w papę jak stądową chocka. Od pierwszego ujęcia wiadomo, kto tu jest królem. Nawet śpiąc przyciąga uwagę i wywołuje szacunek, bo wiesz, że typ jest sprawiedliwy i przyziemny. Jako brońkę bierze sosnę, naje się rybami i już morda uśmiechnięta, a spokój ma być. Godzilla także wzbudza autorytet, to fakt, ale tylko dlatego, że stanowi urzeczowioną siłę natury. Reprezentuje ją w dyskusjach, co będzie, jeśli oddamy ludziom kontrolę nad światem. Zgadnijcie, kto ją wygrywa. Atomowym oddechem i absolutnym wkurwem wyznacza granicę między ludzkością a przyrodą, podczas gdy z Kongiem jest nić porozumienia. Jego pierwszą reakcją na interakcję z człowiekiem nie będzie pff i odwrócenie się, a zobaczenie, czy temu człowiekowi coś się dzieje.
I czy w ogóle jest wart ratunku?
Jaszczur zwalcza wrogów, by mógł iść sobie spać. Nie winię go, jesteśmy kanaliami. Przy małpie zaś czuje się szansę na przyszłość dla wszystkich. My możemy sobie badać faunę i florę, ona będzie sobie żyć i robić swoje. Koegzystencja. Świetnie wrażliwszą stronę Konga pokazuje jego relacja z obowiązkową dziewczynką, która jako jedyna ze wszystkich zamieszanych w pomoc stworom osób umie go zrozumieć i chce go zrozumieć. Nie żeby wykorzystać jego umiejętności w osiągnięciu ważnego dla nas celu, a żeby po prostu się dogadać. Taki dużolec małym palcem zgnieść potrafi z 10 takich dzieciaków. Mówię oczywiście o chłopach postury Aleksandra Skarsgarda, ale nie, wysłucha, bogata, bo to równy goście, znaczy się małpość.
Czemu mnie ktoś jeszcze ogląda? A to najlepsze postaci ludzkie ze wszystkich Monsterversów. Nawet przy Brianie Cranstonie z Godzilli, ale ten szybko zginął i film stał się o dwie gwiazdki gorszy, więc Godzilla vs. Kong wysuwa się automatycznie na prowadzenie. Postaci faktycznie mające jakiś wkład w historię, dające odpowiednio dużo miejsca na wyszalenie się potworom.
Then dump him! Dump the monkey!
How about we throw you off instead?
Są użyteczni, wpadają na sensowne pomysły i wiedzą, kiedy się usunąć, nie udawać głównego punktu imprezy i zostawić pracę tytanom, bo wiedzą, że no kuźwa, co my możemy, jesteśmy mrówkami przy nich, nikt inny tego lepiej nie załatwi. Poprzestańmy na tym, na co rzeczywiście mamy wpływ. A mamy wpływ na odwracanie uwagi albo na RKO w razie potrzeby. Król potworów męczył niesamowicie, gdyż traktował się z taką dozą sarkazmu, że stawał się patrzeć na swoich bohaterów, mówię także o Godzilli, z wyższością, a ci byli zbyt ironiczni i odpychający, żeby ich w ogóle lubić. Cały czas sypali żartami z rękawa.
Serizawa's got that lizard juice.
Zamknij mordę, Pujszo. Tutaj synergia między ludźmi a potworami, między potworami a twórcami jest sroga. Mimo fabuły oczywiście o człowiekach, które nie mogą się pogodzić z tym, że świat nie kręci się wokół nich i chcą być królem wszystkiego, co żywe. Apex Predator. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że Acer Predator to jest nawiązanie do Apex Predator. Czemu mnie ktoś jeszcze oglądał, że takie zarozumiałe osoby są w tym filmie, jest zrozumiałe, bo w prawdziwym życiu na bank znalazłby się ktoś, kto by stwierdził, że dinozaury, że jaszczur, wielkie małpy, czaszkołazy. Patrzysz na Boga, szkaradny stworze! I nie godzę się, żeby pomiatał mną. Głupie to jak jasna cholera i całkiem możliwe, że gdyby zrobić plebiscyt na najgorszą historię w serii, ta wygrałaby w przedbiegach. Sztafetę prowadziłaby ekipa Millie Bobby Brown, Briana Tyree Henry'ego oraz Juliana Dennisona. A to bardzo dużo znaczy, biorąc pod uwagę, że w Królu Potworów zbudowali urządzenie mające kontrolować tytanów, aby rozpieprzyli ziemię, by przywrócić ją do dawnego porządku. Konkurencja w tej serii jest bardzo wyrównana. Nie będzie przesadą, jeśli powiem, że ich wątek był najgorszym w całym filmie. Ich infiltracja złej korporacji jest naiwna. I nigdy się nie wierzy, że mogliby tam być, tylko cały czas się zastanawiasz, że oni nie powinni tam być. Miejsca z potrzebnymi im ściśle tajnymi informacjami nie posiadają jakichkolwiek zabezpieczeń. Nikt ich nie pilnuje, puściutkie jak Izabela Łęcka, co pozwala im dostawać się na luzie tam, gdzie akurat wymaga tego fabuła. Nie oznacza to, że ogląda się to źle, wręcz przeciwnie, charakterologicznie pleci na pełnej i kreuje postaci na po raz pierwszy od czasu wspomnianej Godzilli oraz Johna C. Reilly'ego w Kongu Królu Czaszki sympatyczne. To jest, nie chcesz, żeby zginęły w paskudnych okolicznościach. Nawet ta banda mośków, gdyby grali w RPG, to mimo debilnych decyzji ciągle wychodziłaby im naturalna dwudziestka przy rzucaniu na szczęście, jest zabawna, a ich motywacje zrozumiałe. Najmniej tych, bo wpierniczają się na krzywe ryje, najbardziej Rebeki Hall i Aleksandra Skarsgarda. To jest wyjątkowy przypadek, kiedy zatrudnia się znane nazwiska, obsadza się je w rolach głównych, A oni nie robią nic szczególnego, każdy mógłby to zagrać, ale w ogóle to nie przeszkadza. Nie czuje się zmarnowanego ich potencjału, bo robią to, co do nich należy. Nie wyskakują na pierwszy plan, bo o, ja jestem gwiazdą i ja powinienem coś zrobić. Nie. Nie. Wingard wie, jaki i dla kogo film kręci. Wyrzuca zbędną ekspozycję i zostawia tę, która coś wnosi do fabuły, nieważne jak durną. Dzięki czemu mimo prawie 2 godzin metrażu zlatuje to błyskawicznie. I choć gdy się wspomni po seansie, ile walk faktycznie tutaj jest, to nie jest się rozczarowanym, że oj, myślałem, że więcej. Wyciska każdy aspekt do cna. No prawie każdy aspekt. Jak na tytuł Godzilla vs. Kong, mało tu Godzilli. Coś, co wydawałoby się wielkim podsumowaniem tego, co dotychczas odwalało się w Monsterverse, tak naprawdę jest filmem o Kongu i tak radzę na to patrzeć. Godzilla, Kong, Godzilla, Kong. Żeby nie być do reszty zawiedzioną. Teoretycznie nie powinno mi to przeszkadzać. Kibicowało mi przecież jedynej słusznej małpie. Ale czuję lekki niedosyt. W porównaniu do tego, ile wątków, relacji, czy w ogóle rozwinięcia charakteru dostaje tu on, jaszczur jawi się jako zwykła przeszkoda i wydaje mi się, że reżyser był nieco stronniczy. A kiedy dochodzi do walki, to owszem, jest mistrzowsko wykonana i sprawiedliwie traktuje i konsekwencje potyczki, i umiejętności zaangażowanych, tylko że musiałem sobie dopowiedzieć, a to dlatego się tłuką, bo tak bardzo jest to pretekstowe. Jaki cały film, kurwa, film nazywa się Godzilla kontra Kong, czego ja się czepiam?
No a sam film niezły, książka chyba była lepsza.